Dzisiaj przeniesiemy się do wieku szesnastego do Polski. Pokażę Wam grupę bardzo fajnych monet srebrnych, trzech różnych władców i będą to monety w różnych nominałach. Dowiecie się, które z tych monet są najłatwiej dostępne. Powiem również, jak ja podchodzę właśnie do budowania takiego mikrozbioru monet Polski Królewskiej. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje i słuchajcie, od razu przechodząc do rzeczy, mamy tutaj trzech władców. Zbieżność może troszeczkę przypadkowa, bo film będzie prawdopodobnie emitowany szóstego stycznia, więc można powiedzieć w święto Trzech Króli, ale to jest przypadek. I słuchajcie, mamy yy, przypadek z tego względu, że stwierdziłem, że podzielę sobie te filmy na dwie części, wiek szesnasty i wiek siedemnasty. No a w wieku szesnastym, jeżeli chodzi o monety z portretami, bo o tym jeszcze za chwilę, właśnie mam monety trzech władców. Kogo tutaj mamy? Mamy Zygmunta pierwszego Starego, to jest tutaj ta grupa sześciu monet, następnie Zygmunt drugi August, tutaj ta grupa i na dole mamy Stefana Batorego. Nominały generalnie trojaki, grosze, półgrosze i dwudenerówka, czyli monety mniejsze. I tutaj słuchajcie, na początku taka, taka, taki drobny wstęp, ponieważ przeglądając materiały na YouTubie, no znajdziemy sporo informacji na temat właśnie kolekcjonowania monet Polski Królewskiej. Natomiast najczęściej są to materiały na kanałach dużych firm numizmatycznych, domów aukcyjnych, gdzie pokazywane są często przepiękne monety, ale też ekstremalnie drogie. Duże talary, monety złote. Ostatnio bardzo fajny materiał na ten temat też był. To jest dostępny w internecie. No generalnie człowiek oglądając tam te materiały, yy, można by dojść do wniosku, że kupienie czegokolwiek z Polski Królewskiej to jest, to jest oczywiście wydatek idący w dziesiątki, jak nie setki tysięcy złotych. Natomiast jest sporo monet, które da się kupić naprawdę w rozsądnych pieniądzach i tutaj mamy właśnie, zaraz Wam pokażę, które z nich są naprawdę dostępne w rozsądnych cenach. I oczywiście na YouTubie świat się nie kończy, mamy sporo grup tematycznych na Facebooku czy kiedyś fora, no i tam już wygląda to zupełnie inaczej, dyskusje na temat monet takich bardziej dostępnych dla takich zbieraczy jak ja są zdecydowanie, zdecydowanie szersze. Natomiast odniosłem wrażenie, że jeżeli chodzi o YouTube, no to świat jakby YouTube'owy skupia się właśnie na tych monetach drogich. No i ja dzisiaj pokażę Wam kilka takich monet drobniejszych. I tutaj od razu takie zastrzeżenie, ja nie jestem ekspertem w dziedzinie monet Polski Królewskiej. I słuchajcie, stwierdziłem, że takim ekspertem nie planuję również zostać. A zaraz Wam powiem dlaczego i z czego to wynika. Na początek może zajmijmy się monetami właśnie tutaj Zygmunta Starego i na tym przykładzie powiem Wam, co ja planuję dalej robić i dlaczego powiedziałem, że nie planuję zostać ekspertem. Słuchajcie, co tutaj mam? Zacznę od monety o najwyższym nominale. Mamy trojaka. To jest trojak z Mennicy Gdańskiej, tysiąc pięćset trzydziesty ósmy rok. Nominał tutaj trójeczka.
Gross Ar Trip Civit Gedanen, czyli moneta gdańska. Bardzo ładny mm, trojaczek, ale tylko jedna sztuka. Kolejna moneta to grosz. I tutaj mamy grosza w całkiem fajnym stanie. Moneta wybijana w Toruniu. tysiąc pięćset trzydziesty pierwszy rok. Tak ta moneta wygląda. Zauważcie, że grosz jest średnicą większy od trojaka. Następna moneta to moneta również groszowa, ale z mennicy w Gdańsku. I ta konkretna sztuka, ona była wygięta, to tutaj widać na tym łączeniu, ale całkiem ładny detal. tysiąc pięćset dwudziesty ósmy rok. Kolejna moneta, również grosik, ale z mennicy w Elblągu. I tutaj też nie mamy portretu władcy. I dwie mniejsze monety, to są monety półgroszowe. Odmiana litewska i odmiana polska. Odmiana litewska z pogonią. Bardzo mi się podobają te monety właśnie litewskie. Polska wygląda zdecydowanie skromniej. Mamy tutaj koronę orła, litewska bardziej okazała. No i teraz tak, to co powiedziałem, że nie planuję zostać ekspertem. Każdy z tych nominałów, który byśmy sobie tutaj wzięli, grosza, pół grosza, trojaka, yy, znajdziemy sporo informacji, jak można dany nominał zbierać. Yy, Tutaj w przypadku Zygmunta Starego myślę, że to jeszcze nie jest tak rozbudowane, ale gdybyśmy wzięli monety siedemnastowieczne, chociażby yy, Zygmunta trzeciego Wazy, no to tam odmian chociażby samych trojaków jest na tyle dużo, że no tutaj naprawdę trzeba robić mocną specjalizację, żeby w tych, żeby jakby znać i, i posiąść całą wiedzę dedykowaną tym monetom. Natomiast po to, żeby zbudować kolekcję przekrojową, do czego ja dążę, jak wyglądały monety polskie na przestrzeni dziejów, czyli mieć trojaka, mieć grosze, mieć jakiegoś grosza jeszcze gdańskiego, które tutaj, którego tutaj nie mam, mieć, nie wiem, no inne nominały w przypadku tego władcy to będzie trudno, ale no generalnie pokazanie przekrojowo, jak monety wtedy wyglądały, no do tego wydaje mi się nie trzeba wchodzić aż tak głęboko w detale i szczegóły związane z najrzadszymi odmianami, z najrzadszymi wariantami danych monet. Co ja bym chciał? Ja bym chciał w, w przypadku tej kolekcji może jeszcze położyć jakąś monetę mniejszą, może położyć inne odmiany grosza, bo chociażby te same grosze właśnie tutaj z Torunia, one miały różne wizerunki. Czyli tak, żeby ta kolekcja była w pewien sposób urozmaicona, pokazywała, jak zmieniał się portret władcy, pokazywała, jak wyglądały monety z różnych mennic, ale niekoniecznie, żeby skupiać się na jednym nominale i tylko i wyłącznie temu nominale poświęcać całą kolekcję.
Drugi władca, którego tutaj mamy, to jest Zygmunt. No dobra, aha, jeszcze tutaj jedna rzecz. Powiedziałem, że które monety są najbardziej dostępne. W przypadku Zygmunta pierwszego Starego, jeżeli chcemy szukać monet, które są najtańsze, to pół groszy. Pół groszy zauważyłem, że na rynku jest sporo, zwłaszcza te koronne. Da się te monety kupić spokojnie poniżej stu złotych. Tutaj te litewskie również. Grosze to jest temat troszeczkę już, nie chcę powiedzieć trudniejszy, bo monetę bardzo łatwo kupić, ale to już trzeba zapłacić powyżej stu złotych, a trojaki to jest kilkaset złotych. To są moje obserwacje, tak jak powiedziałem, obserwacje osoby, która nie siedzi aż tak głęboko w tym, na tym rynku. No i teraz co ja zrobiłem? Ja zrobiłem swojego czasu coś takiego, że stwierdziłem, że skoro półgrosze są łatwo dostępne, to kupię sobie ich więcej. Zacząłem i zebrałem mały zbiorek, nie wiem, powiedzmy osiem dziesięć sztuk z różnych roczników. No ale tak jak powiedziałem, tak jak już kiedyś Wam mówiłem na przykładzie półtoraków, stwierdziłem po prostu, że taki rodzaj budowania kolekcji dla mnie jest nieodpowiedni. Po prostu patrząc na dziesięć monet, które wszystkie wyglądają tak samo, różnią się jakimś jednym detalem, to nie jest dla mnie. Więc stwierdziłem, że troszeczkę półgroszy sprzedam i na przykład zamiast pół groszy kupię sobie jeszcze innego grosza bądź inną monetę właśnie, która tutaj do tego zbiorku by pasowała. Dobra, idę dalej, bo się rozgadałem na temat pierwszego władcy, a jeszcze dwóch tutaj zostało. Tutaj zacznijmy sobie od monety najmniejszej. I to jest jedna z monet, która jest najdłużej, jeżeli chodzi o polską, Polskę Królewską u mnie w zbiorze. To jest dwudenar tysiąc pięćset siedemdziesiąty, Zygmunt August drugi. Następnie dwa półgrosze. I słuchajcie, te półgroszówki to naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o detal, jeżeli chodzi o wykonanie, obydwie sztuki są w, w naprawdę fajnym stanie. tysiąc pięćset pięćdziesiąty pierwszy i tysiąc pięćset czterdziesty dziewiąty rok. Tych monet jest sporo, poniżej dwustu złotych da się kupić naprawdę ładne sztuki, ładne egzemplarze. I tak samo tutaj jest odmian wersji mnóstwo, natomiast stwierdziłem, że tutaj zrobiłem to samo, co w przypadku tych półgroszy Zygmunta Starego. Posiadam kilka sztuk, natomiast finalnie stwierdziłem, że na przykład zamiast tych półgroszy fajnie by tutaj było posiadać jakiegoś czworaka, jakiś większy nominał, który jest dostępny. Trojak też z pogonią. Zobaczcie, jak pięknie się to prezentuje. A niestety bez portretu władcy. tysiąc pięćset sześćdziesiąty drugi. I dwie monety już z portretem. To są monety groszowe. Pierwsza z nich to jest grosz z tysiąc pięćset czterdziestego siódmego roku z Wilna.
I tutaj znowu pogoń. Zobaczcie na detale, jak to pięknie się prezentuje. Cieniutka monetka, cieniutka blaszka, ale wizualnie bardzo ładna. I drugi grosz, tysiąc pięćset sześćdziesiąty siódmy, Tykocin. I tutaj już mamy inne przedstawienie władcy, pogoń też troszeczkę inna, ale generalnie bardzo, bardzo ładna moneta. Takie dwa grosiki. No i przechodzimy do trzeciego władcy. A, no dobra, jeszcze co tutaj jest najłatwiej dostępne? Ta mniejsza monetka, czyli dwu, dwudenara, da się kupić bez problemu, są te monety łatwo dostępne. Pół groszy jest całkiem sporo i są te monety, powiem Wam, jeżeli chodzi o e, stany i jakość generalnie wykonania, jednymi z ładniejszych chyba, jakie widziałem, jeżeli chodzi o Polskę e, królewską, dostępnych właśnie z wieku szesnastego. No dobra, idziemy dalej, idziemy do trzeciego władcy, Stefan Batory. I tutaj, słuchajcie, mamy trzy trojaki i dwa grosze. Zacznijmy sobie od trojaków. Pierwszy z nich to tysiąc pięćset osiemdziesiąty trzeci z Mennicy w Olkuszu. I analogicznie, jak widzieliśmy już na wcześniejszych, nominał, opis, piękna moneta. Drugi trojak to Mennica w Rydze. Piękny portret władcy, taka ciemna patynka, brama miejska, ładnie się to prezentuje. I trzecia sztuka to Wilno. Tak ta monetka wygląda. I tutaj znowu mamy orła, pogoń, tysiąc pięćset osiemdziesiąty rok. I dwie monety o mniejszym nominale, czyli grosze. I tutaj to jest moneta, która ostatnio wylądowała na moim podsumowaniu dwunastu najciekawszych monet, które kupiłem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jeżeli chcecie zobaczyć ten film, to na końcu tego materiału on się tutaj Wam u góry wyświetli. I tutaj mamy Stefana Batorego. To jest grosz gdański z tysiąc pięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Zobaczcie, jak to pięknie się prezentuje. Piękna moneta. I ostatnia w tym zestawieniu, również Stefan Batory. I to jest, słuchajcie, grosz ryski z tysiąc pięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Tutaj już troszeczkę słabszy stan, ale mimo wszystko monetka prezentuje się świetnie.
No i teraz tak, pokazałem Wam różne monety, różne nominały, stany też różne, część słabszych, część bardzo ładnych. Teraz co ja planuję robić, bo to jest wiadomo, mamy początek roku, człowiek zawsze zaczyna ten początek roku z jakimiś planami e, związanymi z różnymi <laughs> zakresami swojej działalności. Ja tak planuję również w zakresie swojej kolekcji numizmatycznej. Co chciałbym zrobić? Chciałbym pozbyć się troszeczkę nadmiaru monet o nominale pół grosza. Chciałbym puścić w świat trochę półtoraczków, które zostało mi, też bardzo fajne monety. I zamiast tego zapolować właśnie na jakiegoś grosza w ładniejszym stanie Zygmunta pierwszego Starego. Może jakieś mniejsze nominały właśnie jeszcze Zygmunta pierwszego czy Stefana Batorego. Do tego chciałbym dołożyć, bo wiem, że jest to moneta dostępna, czworaka, czyli cztery grosze z Zygmunta drugiego Augusta. No i zobaczymy, jak ta kolekcja będzie się dalej rozwijała. Nie chciałbym kupować tych monet zbyt dużo, raczej po prostu zrobić sobie przekrojowo, żeby móc położyć na tacce, tak jak Wy teraz widzicie na ekranie, i powiedzieć, o, w ten sposób wyglądały monety polskie w szesnastym wieku. Tak, i to, co pokazuję Wam dzisiaj, to jest wiek szesnasty. Przygotowuję jeszcze jeden materiał dotyczący wieku siedemnastego. Tam już tych monet jest zdecydowanie więcej, bo mamy Zygmunta trzeciego Wazy, gdzie no naprawdę jest mnóstwo monet, które da się kupić w fajnych pieniądzach, jeżeli ktoś szuka właśnie monet Polski Królewskiej. No ale o tym w kolejnym materiale. Nie chciałem tego materiału zbyt rozwlekać, tam byłoby za dużo gadania. Dobrze, więc tak wyszło mi, że w Święto Trzech Króli publikuję materiał poświęcony trzem królom polskim z wieku szesnastego. No cóż, tak się złożyło. No i słuchajcie, to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Chciałbym tutaj na końcu podziękować osobom, które wytrwały właśnie do końca, podziękować również osobom, które zdecydowały się na wspieranie kanału. Jeżeli chcecie dołączyć do grona wspierających, zapraszam tutaj do linku pod filmem. Dobra, bardzo Wam dziękuję. Zostawcie komentarz, co myślicie na temat tego, co dla Was nagrałem, i zapraszam Was na kolejne filmy. No i jeżeli chcecie zobaczyć podsumowanie, o którym już wcześniej wspominałem, no to ten link do filmu właśnie w tej chwili powinien Wam się o tutaj u góry wyświetlać. Dzięki, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć.